Łukasz Charzewski po wygranej na gali KSW 110. Piękna walka. Jak ty już teraz na te 30 minut po tym pojedynku ocenisz swoją walkę, no i swoje wykonanie w klatce?
Ja oczywiście, jak zwykle, więcej pracy w stójce, jeszcze musimy opanować wejścia w zapasach, ale ogólnie pozytywnie. Jestem takim człowiekiem, że dążę do tak jakby może, że tak powiem, do doskonałości. Cały czas jestem takim pracusiem, który nie świętuje. Ja już myślę, jak po prostu pokazać się lepiej w następnej walce, bo jak wiemy, te początki były może nie tyle co kiepskie w KSW, ale takie różne. Teraz tak jakby pnę się do góry po tej drabince.
Piotr Kacprzak zaskoczył cię czymś w tej walce?
Tak, bardzo mocnymi middle kickami. Wiedziałem, że będzie je kopał, ale i tak mnie trafił chyba ze 2-3 razy.
W pierwszej rundzie był chyba tak.
Tak, trafił mnie. Nie było to jakoś tak w sensie, żeby mnie usadziło, ale trochę tlenu mi zabrało.
Rozmawialiśmy w czwartek, mówiłeś, że chcesz być troszkę innym Harrym, że nie chcesz być zamulaczem, nie chcesz tego klinczu. Czy z twojej perspektywy ten plan się powiódł?
Tak, no chyba nie było aż tak dużo tego klinczu, nawet jak był, to gdzieś tam starałem się obalać, chociaż plan był troszeczkę inny, bo mieliśmy Piotra nie obalać, bo widzieliśmy, że on jest czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu, ale to jest MMA. Ja też mam bardzo dobrą kontrolę, potrafię bić w parterze. Byłem na to gdzieś mega przygotowany, parę razy mnie zaskoczył, gdzieś tam nawet skręcił się do nogi, ale było to pod kontrolą.
Czy twój oraz twojego sztabu trenerskiego gameplan wypalił? Czy to, co założyliście, czy to wam poszło?
Tak, jasne, powiem dokładnie w 85% miałem więcej boksować, ale pomału się przełamuję, że tak powiem, do tego boksowania, chociaż ciężko się też boksuje z Mańkutem. Piotrek to też jest Mańkut i nie oszukujmy się, ciężko się boksuje z Mańkutem, ale mi tak mi się wydaje, że nie będą źli na mnie, tylko już słyszałem dużo pochwał, że trochę więcej tej stójki. Słuchajcie, ja jestem zapaśnikiem, całe życie chwytałem. To są lata, to nie jest tak, że ja nagle się przestawię, będę super bokserem, być może nigdy nim nawet nie będę, chociaż bardzo w to wierzę, ale ciężko na to pracuję.
Mówiłeś o tym, że ta walka nie była nudna, no i zgadzam się oczywiście z tym, że nie była, ale jednak to tą kontrolą wygrałeś walkę głównie.
Tak, kontrolą, ale może niektórzy powiedzą, że ona była nudna, ale jak ktoś kuma brazylijskie jiu-jitsu, kuma MMA, to mi się wydaje, że powinien być też zadowolony, no bo było też trochę boksu, było troszeczkę tej pracy w parterze. No mi się wydaje, że poziom, jeśli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, pokazaliśmy, no jak gościu czarny pas mnie nie poddał, potrafiłem go skontrolować, gdzieś tam bić z góry, to mi się wydaje, że jest okej.
No trochę walka dla koneserów, ale jak najbardziej uważam, że była dobra w waszym wykonaniu, ale myślę, że <laughs> highlightem tego wieczoru nie będzie Wasza walka, tylko to, co się stało po walce i to, co powiedziałeś do mikrofonu, bo z tą porcelaną rozbroiłeś wszystkich, myślę.
Jasne, moja miłość to jest przede wszystkim moja dziewczyna Natalia i moja kochana porcelana. Uwielbiam starą porcelanę antyczną, jestem jej fanem na maksa, razem z moją rodziną jesteśmy zafascynowani starą porcelaną i to jest taka moja miłość poza TikTokami i poza Natalią, także cieszę się, bo teraz mi się wydaje, że na dobry serwis porcelanowy zarobiłem.
No i TikToki też wrócą, jak słyszeliśmy.
Jasne, jasne, tak. Przede wszystkim TikToki, już chłopaki na mnie czekają. Wiem, że trochę zasięgi, nie tyle co zasięgi mi spadły. Ja nie robię to też dla zasięgów, ale że była cisza, jeżeli chodzi o mnie. Nikt nie wiedział, czy Harry, co się w ogóle z nim dzieje. Nic nie wrzucałem. Ani jednego zdjęcia tak naprawdę nie wrzuciłem, bo razem z moimi trenerami ustaliliśmy: Łukasz, pokaż prawdziwego siebie, masz bardzo mocnego rywala, szóstego w rankingu, Piotra Kacprzaka. Nie skupiaj się na pierdołach, zresztą ja sam to postanowiłem i na szczęście to zaowocowało. Teraz mogę sobie na te pierdoły troszeczkę czasu poświęcić.
Borys też po walce, to masz współtwórcę do kontentu.
Tak, jasne. No Borys też. Mam nadzieję, że będzie chciał z nami coś tam nagrywać. On jest zawsze chętny do takich filmików.
W drugiej rundzie jeszcze wrócę do walki. Ta balacha, którą wyciągnął Piotr Kacprzak, że była bardzo bliska, żeby cię poddać, czy jednak
Wiesz co? O Jezu, coś tam się stało.
drugi nokaut na krześle? To się zdarza.
Aha, dobra. Wiesz co?
Dzisiaj krzesła nokautują.
Akurat tą sytuację mieliśmy opanowaną, wiedziałem, jak się skręcić, ale akurat tak było, że mój łokieć, tutaj biceps, leżał już na macie, czyli tak jakby Piotrek nie mógł mi zrobić przeprostu, bo tak naprawdę nie miał takiej możliwości, ale dobrze odkręciłem, wiedziałem, że później trzeba dać nogi na siebie, tak jak mówię, naprawdę przygotowałem się w 100% na niego, chociaż i tak mnie parę razy zaskoczył.
Mhm. Dalej wyprostować.
Dziękuję, Adam.
Kto następny?
Nie mam takiego, nie mam, w sensie, wiadomo, chcę zostać najlepszym, ale ja jestem takim chłopakiem, że kogo mi dadzą, będę się bił. Nieważne, czy to jest numer 9, 10, czy poza rankingiem, czy mistrz, będę się bił, bo ja takim jestem człowiekiem, że nie odmawiam walk, sam Wojsław Rysiewski wie. Oni jak do mnie dzwonią, to oni nie dzwonią, nie pytają się mnie, czy z tym, czy z tym, tylko dzwonią i dają pierwszą ofertę, ja nawet nie dyskutuję, mówię, walczymy i robimy to.
No to przybył tu Adam Soldajew, to zahaczę, no bo to pretendent do pasa mistrzowskiego w twojej kategorii. Jak typujesz walkę jego z Patrykiem?
Ciężko powiedzieć. Szczerze, ja jestem szczerym chłopakiem, najpierw niech zrobią wagę. Nie wiem, czy jeden, czy drugi, to jest ciężka sprawa. Sam robię na 66 kilo, chociaż ja to akurat przychodzę z kategorii 70, jest ciężko mi zrobić na 66, ale na luzie bym zrobił 65 800. Wiem, że Kaczmarczyk robił 65 800, nie wiem jak Adam Soldajew. Też niedawno miał swoją walkę i wiem, jak to jest, jak jest walka po walce, ciężko ta waga schodzi, bo zrobisz walkę, organizm jest wyczerpany, mówię szczerze, jak jest, nie ujmując nikomu. Chce się jeść, człowiek się nawpieprza, nawpieprza, te kilogramy idą do góry, a nagle musisz znowu się tak jakby czy odwodnić, czy przejść na dietę, ten organizm się jednak trochę broni. To nie jest taka prosta sprawa, więc tu bukmacherka będzie, jeżeli chodzi o zrobienie wagi.
No dobrze, Łukasz, gratulacje w takim razie. Ciesz się tą porcelaną, którą sobie zakupisz po tej gali, no i czekamy w takim razie na następne występy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.